Włodzimierz Opielski, Studio Filmowe Promedia. Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj na targach w Niagarze, zorganizowanych przez firmę ProArtist w współudziale restauracji Niagara. Wystawiamy dzisiaj swoje propozycje na bieżący rok, na przyszły rok, sposobu realizacji filmów i sposobu przedstawienia fotografii. Proszę Państwa, jesteśmy bardzo zaskoczeni dużą frekwencją. Świadczy to o tym, że jest zapotrzebowanie na tego typu imprezy w naszym regionie. Chciałbym dodać tylko swoim skromnym zdaniem, że żałujemy i jest nam bardzo przykro, że z branży filmowania i fotografii są tylko trzy studia: Promedia Nowa, my oraz studio wideofilmowanie HD pana Tomasza Derka z Goliny. Sądzę, że gdyby było nas więcej, oferta byłaby na pewno szersza, a konkurencja i kreatywność i nowe pomysły sprzyjałyby rozwojowi naszego rynku w tej dziedzinie twórczości, jeżeli można powiedzieć, i w tej dziedzinie działania w naszym regionie. Pomogłoby to młodym parom zdecydowanie wybrać ofertę naprawdę najlepszą i naprawdę, która ich zadowala.